Witajcie kochani, tutaj wróżka Kamila, która magicznie Wasz dzień rozpoczyna. Kochani, ten filmik jest o zjawisku, a tak naprawdę o retrogradacji Wenus, kochani. Już od 1 marca do połowy kwietnia będziemy pod wpływem tego zjawiska. Kochani, o co w tym wszystkim chodzi? Planeta Wenus jest planetą, jak wszyscy chyba dobrze wiemy, planetą miłości. Związana jest z emocjami, związkami, ale również z finansami. Kochani, co ta retrogradacja nam przyniesie? Podczas właśnie tego zjawiska będziemy bardzo wyczuleni, będziemy przeczuleni, będziemy bardzo emocjonalni. Możemy powracać trochę do przyszłości, będziemy zastanawiać się nad swoimi związkami obecnymi, jak i będziemy powracać do tych związków, które były. Może mogą pewne osoby z przyszłości do nas powrócić, czyli tak zwane eksy, eksowie. Czy dobrze, czy źle, nie wiem. Może po to, żeby pewne rzeczy, że tak powiem, dopiąć, zakończyć, prawda? Możemy być bardzo melancholijni podczas właśnie tego. Wenus, tak jak powiedziałam, jest to również planeta związana z finansami, z dobrobytem. Podczas tej retrogradacji będziemy myśleć o naszych finansach, o tym, czy rozporządzamy finansami pozytywnie, czy nie. Będziemy skupieni na swoim dobrobycie. Uważajcie podczas tego, czyli od 1 marca do połowy kwietnia, uważajcie na finanse, zbyt pochopnych decyzji nie podejmujcie, jeżeli chodzi o inwestycje. To samo dotyczy związków, kochani. Mówię tutaj o singlach. Jeżeli będziecie tutaj kogoś poznawać, a będzie Wam się bardzo chciało, bo teraz będziemy, tak jak mówię, bardzo tacy emocjonalni, będzie nam się chciało tej drugiej osoby. I kochani, bardzo uważajcie na potencjalnych nowych partnerów, ponieważ oni mogą przyjść na chwilę, prawda? Będzie to wynik naszej emocji, tego, że bardzo chcemy z kimś być, a potem jednak się okaże, że do siebie nie pasujemy, prawda? Czyli poznawajcie się oczywiście, chodźcie na randki i tak dalej, ale od razu nie decydujcie się na związek. Niech się to pomalutku wszystko toczy, kochani. Bo jak się wszystko zaczyna szybko, to się szybko kończy. Co dalej, kochani? Ta retrogradacja będzie bardzo pozytywna, że tak powiem, na pewno dla artystów, prawda? Jeżeli ktoś jest twórcą, maluje, pisze, jak najbardziej tu będzie miał wenę. Dobra jest też również do tego, żeby zastanowić się nad swoimi potrzebami, czy je dobrze rozwijamy, czy nie, czy je realizujemy. W obecnych związkach też będziemy się zastanawiać, czy ta relacja dla nas jest dobra, czy nie. Dużo z nas podejmie decyzję o tym, żeby po prostu zakończyć związek, albo wręcz przeciwnie, naprawiać za wszelką cenę.
Musimy się tak naprawdę zastanowić. Co jest ważne, na pewno nie kierujcie się impulsem, emocjami, nerwami, bo to nie jest dobre, a teraz możemy być tacy, prawda, trochę nadpobudliwi. Także kochani, no co będzie, to będzie. Zobaczymy, co powróci, co może powrócić, bo tak jak mówię, no, ta retrogradacja może powodować to, że pewne sytuacje, pewne związki, pewne relacje mogą powrócić. Dotyczy to finansów, ale też może dotyczyć spraw uczuciowych, bardziej uczuciowych, bo to jest jednak ta planeta Wenus, która jednak niestety bardziej się kojarzy z tą miłością, albo stety. Zobaczymy, co powróci dla każdego znaku zodiaku, tak po prostu ogólnie, tak jednym rzutem na taśmę. Dla barana, wow, as kielichów. No właśnie, może powrócić dawna miłość, może powrócić sentyment, mogą powrócić dawne pasje, namiętności. As kielichów oczywiście jest to nowy początek w związku, więc jeżeli wy macie, barany, trwały, szczęśliwy związek, może rozpoczniecie coś na nowo z partnerem, nowa droga. Ale pytamy głównie, co może powrócić, tak, czyli może powrócić dawna miłość albo dawna pasja, czyli jak ktoś malował, robił zdjęcia, pisał, zakopał to, że tak powiem, schował do szuflady, nagle podczas właśnie tego zjawiska odkopie. Ale też będziecie, barany, bardzo melancholijni, bardzo tacy emocjonalni. A z kielichów mówi o emocjach, prawda? Wsłuchacie się w swoją duszę, w swoje serducho. Dla byka karta wisielca. Raczej nic nie powróci z przyszłości. Może jedynie jakieś myśli, ale oby one były pozytywne, a nie negatywne. Wisielec to jest wstrzymanie, więc to zjawisko Wam nie przyniesie konkretnych rozwiązań, bardziej przyniesie to, że zaczniecie się nad pewnymi rzeczami zastanawiać. I dopiero gdzieś w okolicy maja podejmiecie pewne kroki. Na razie twórzcie sobie, że tak powiem, plan działania, co chcecie zrobić. Zbyt pochopnych decyzji nie podejmujcie. Czasami lepiej po prostu zastygnąć niż po prostu podejmować złych decyzji. Karta wisielca jest najbardziej oświeconą kartą dla mnie w tarocie, więc ten czas poświęćcie na myśli. Dostaniecie, że tak powiem, objawienia, oświecenia, co dalej robić. Ale na spokojnie. Bliźniak, karta umiaru. Karta umiaru, umiarkowanie dla bliźniaka. Ten czas będzie dobry, żeby, tak jak mówię, wsłuchać się też w siebie, wsłuchać się w swój organizm, w swoje ciało, skupić się na zdrowiu.
Co może powrócić? Mogą powrócić pewne dolegliwości zdrowotne, zwróćcie na to uwagę. Ale jeżeli chodzi o jakieś związki, relacje, raczej nie. Raczej dojdziecie, drogie bliźniaki, do pewnych wniosków, że nie ma sensu rozgrzebywać dawnych ran, nie ma sensu powracać do byłych, nawet jeżeli się odezwą. Wy po prostu będziecie neutralni. Także myślę, że ta energia dla Was jest dobra. Rak, czwórka kielichów. No, raki będą takie trochę rozmemłane, bo ta karta mi się tak kojarzy, że cokolwiek by do mnie przyszło, cokolwiek by do mnie wróciło, nie będę tym zainteresowanym. Będę kręcił nosem, będę się niby cieszył, fajnie, że się odezwała czy odezwał, ale czy ja faktycznie tego chcę? Nie podejmiecie zbyt pochopnych decyzji albo w ogóle żadnych. Ten czas dla Was będzie taki trochę bierny, więc może trochę melancholijny oczywiście tak, będziecie sobie, drogie raki, tutaj wracali oczywiście wspomnieniami do pewnych rzeczy, ale nie podejmiecie zbyt jakichś radykalnych działań, a raczej to zostanie wszystko w waszej umyśle, w waszej głowie. Co jeszcze może powrócić? Mogą powrócić jakieś takie negatywne myśli, nie daj Boże nałogi, takie znużenie. O, oczywiście ja nie mówię, że ktoś może, faktycznie ktoś się może odezwać do Was, ale to Was tak naprawdę nie ucieszy. Tak? Tak. Dobrze. No tak sobie jeszcze myślę, co tu jeszcze dodać, ale chyba nic. Lew, czwórka mieczy, również zawieszenie. Drogie lwy, podczas tej retrogradacji będziecie w zawieszeniu. Będziecie sobie siedzieć w domku, będziecie myśleć, będziecie rozpamiętywać oczywiście byłych lub byłe związki lub byłą pracę, ale też zbyt radykalnych tutaj decyzji nie podejmiecie. Też uważajcie na swój stan emocjonalny, żeby zbyt długo nie siedzieć w takiej melancholii. Nie ma sensu rozpamiętywać czegoś, co po prostu się wydarzyło, co nas zraniło. Trzeba iść po prostu do przodu. A ja widzę, że lwy tutaj popadną w taką apatię, w taką energię powrotu do przeszłości bez sensu, ale też tylko w umyśle, bo nic nie będziecie tutaj działać. Też uważam, że nikt do was się nie odezwie z przeszłości. Nic nie wróci. Czwórka mieczy to jest dla mnie też takie wyobcowanie, wycofanie się z życia społecznego, biznesowego, uczuciowego, więc też za sprawą tego, że może Wam się zdrowie niestety pogorszyć, więc ta retrogradacja może spowodować u Was niską energię, także na to uważajcie, żeby też pewne dolegliwości po prostu nie powróciły. O.
Panna, ósemka kielichów, tak, zdecydowanie ósemka kielichów dla mnie jest to odejście i przyjście na nowo, więc od razu panny mówię, że ktoś się do Was odezwie z przeszłości, jakiś ex, czy jakiś przyjaciel, z którym się dawno nie widzieliście, czy były współpracownik, czy jakaś oferta z przyszłości może się tutaj pojawić, jeżeli chodzi o pracę, lub myśli o tym, żeby się wyprowadzić albo wrócić do korzeni. Zdecydowanie tutaj pewne rzeczy powrócą. Musicie być na to gotowe, ale uważajcie na czarnowictwo. Waga, ósemka monet, zdecydowanie może powrócić stara praca, stare hobby, stara pasja, którą kiedyś tam schowaliście do szuflady. I stare kontakty, które mogą przyczynić się do tego, że wasze finanse się polepszą. Skorpion, szóstka mieczy, co może powrócić? Tak, może powrócić ex, była przyjaciółka, przyjaciel, ktoś z daleka. Mogą również powrócić dawne wspomnienia, dawna rodzina, znaczy rodzina, która mieszka trochę dalej, może do Was przyjechać albo Wy dostaniecie taką możliwość wyjazdu. Może powrócić myśl o tym, żeby się wyprowadzić albo zmienić pracę i zaczniecie na ten temat myśleć, nawet nie tylko myśleć, tylko już po prostu działać. Ale co będzie, to zobaczycie. Albo jakaś praca wyjazdowa, którą kiedyś mieliście, ona powróci, czyli ta oferta może powrócić, tak? Strzelec, paź mieczy. Mogą powrócić konflikty, mogą powrócić niewyjaśnione rzeczy, które trzeba wyjaśnić, pewne rozmowy z pewnymi osobami, za sprawą młodej osoby. Może powrócić dziecko lub młoda osoba. Ex może powrócić jak najbardziej, ale może na zasadzie zaczepienia słownego, czyli przez na przykład media społecznościowe, tak? Ktoś Was zaczepi albo napisze SMS-a lub zadzwoni. Mniej fizycznie. To jest karta też dziecka paź, więc mogą powrócić jakieś myśli na temat powiększenia rodziny. W związkach stałych mogą powrócić kłótnie jakieś z przeszłości, pewne rzeczy, które nie były wyjaśnione, teraz będą wyjaśnione, trochę postawione na ostrzu noża. Uważajcie na finanse, bo to jest bardziej karta takiej, nie tyle, że strat, ale takich cięć, że jednak będziemy wydawać tych pieniążków trochę więcej za sprawą pewnych rzeczy, które wcześniej na przykład zaniedbaliśmy, tak? Dobrze, tu był strzelec, koziorożec, królowa buław. Ło, może powrócić była kochanka lub kochanek. Powrócić może była pasja, namiętność, czegokolwiek by to dotyczyło. Także na to uważajcie. Jeżeli ktoś miał małe libido, powróci duże libido. Namiętność powróci, chęć posiadania dziecka, potomstwa, chęć seksu. Tak jak mówię, może powrócić jakaś osoba, która była problematyczna lub powodowała konflikty albo psuła wasz związek. Na to uważajcie, bo będzie się działo. Uważajcie na kuszenie.
Wodnik, trójka buław, wow, karta bramy. Co do Was powróci, drogie wodniki? Kurczę, lepiej, żeby nic nie powracało, bo trójka buław to jest karta bramy, Wy musicie iść do przodu. Więc cokolwiek by do Was wodniki nie wróciło, nie wpuszczajcie. Idźcie swoją drogą, zamknijcie te etapy. Jedynie co jest dobre, co może powrócić, to możliwość na przykład wyjazdu gdzieś przemieszczenia się lub jakaś fajna oferta pracy, którą kiedyś mieliście na oku, a nie wyszło, bo ktoś Wam, prawda, to sprzątnął przed nosem. Powróci chęć do życia, powróci chęć do podróży, do wyjazdów, do rozwijania swoich pasji. To też buławy też mówią o namiętności. Ale jeżeli chodzi o człowieki, wolałabym jednak, żeby tutaj nikt z przeszłości Wam nie zatruwał głowy. Może tak być, że się ktoś odezwie, ale Wy, trójka buław, idziecie do przodu, to jest karta bramy. Rybka, dwójka mieczy, blokada. Uważam, że się nic raczej nie wydarzy podczas tej retrogradacji. Jesteście w zawieszeniu, jest to blokada, nie dopuścicie do siebie eksa. Jeżeli tak, to będzie ciężka rozmowa, to na pewno, która raczej nie przełoży się na jakiś happy end. Ważna jest komunikacja, jeżeli macie coś do kogoś. Mogą być jakieś rozmowy, może być konfrontacja, ale dwójka mieczy dla mnie to jest blokada, nic z tego za bardzo nie wyjdzie. Jedna osoba może będzie chciała rozmawiać, druga nie. W stałych związkach też raczej tu się nic nie wydarzy, jest blokada na komunikacji. Czy wróci jakaś możliwość poprzedniej pracy? Raczej nie. Możliwość dodatkowych pieniędzy też raczej nie. Raczej to jest taka rada, nie podejmuj zbyt pochopnych decyzji. Blokada widocznie musi być. Zastanów się po prostu, co w następnych miesiącach po prostu robić, tak żeby było dobrze. Czasem lepiej być w zawieszeniu, nie mówić za dużo, niż kogoś skrzywdzić albo siebie. Dobrze, kochani, to jest bardzo taka ogólna energia tej retrogradacji, a co będzie, to zobaczycie. Chcecie więcej, zapraszam do mnie na konsultację 604 688 175, osobiście albo telefonicznie. Pozdrawiam, wróżka Kamila.